Witam Ciebie, kochany katoliku. Pewnie już zobaczyłeś tą ikonę za mną, syna marnotrawnego. Znamy tę historię i zapewne Ty też ją dobrze znasz. Ale ja spróbuję ją przedstawić z nieco innej perspektywy. Ale zanim do tego przejdę, najpierw chciałbym troszkę e, o sobie powiedzieć i o tym, jak spotkałem się e, z tym Słowem Bożym. Może i Ty miałeś podobne doświadczenia. Jesteś synem marnotrawnym. Jesteś córką marnotrawną. Słyszysz? Jak byś zareagował, gdybyś usłyszał te słowa skierowane do ciebie? Pewnie byś powiedział, jakim prawem sobie pozwalasz, żeby do mnie tak mówić? To potwarz. I tak dalej, i tak dalej. I pewnie miałbyś rację, bo takie oskarżenia oburzyłyby każdego. A gdyby rzeczywiście była to prawda, ale wypowiedziana w miłości, no to co innego. Powiem Ci, że ta ikona i przypowieść o synu marnotrawnym jest mi bardzo bliska. Poznałem ją kilka lat temu, czytając książkę Nouwena Syn marnotrawny. I patrząc na swoje życie, czułem bliskość tego syna marnotrawnego. Czytając przypowieść, dobrze było znać przebieg i zakończenie tej historii. Ale ja swojej historii życia nie znałem. Mijał dzień za dniem, miesiąc za miesiącem, rok za rokiem. I to one tworzyły moją historię syna marnotrawnego. Początek był nieco inny. Nie dostałem i nie zażądałem od ojca pieniędzy, ale mogłem pracować w tym, co on zbudował po jego śmierci. Do ręki nie dostałem pieniędzy, ale sam na nie ciężko zapracowałem. I to te pieniądze, które osiągnąłem, niemałe, to one rządziły światem, ale niestety rządziły i mną. Za pieniądze można było kupić wszystko. Wszystko załatwić. Kto ich nie miał, praktycznie nie istniał.
Nie wiem, czy oglądałeś film e, Wyścig z czasem, gdzie głównym bohaterem jest czas. Wprowadzona reglamentacja czasu powoduje, że każdy może żyć określoną ilość czasu. I najbiedniejsi, którzy żyją w przysłowiowym getcie, mają go tyle, co praktycznie wystarcza na dzień życia. Pracują, zarabiając e, określoną ilość czasu, potem płacą za wszystko, za benzynę, za przejazd autobusem. Jeśli im brakuje czasu, to jedno drugiemu może przekazać ten czas, a jeżeli czas się kończy, to umierają. Tak żyli biedni, a bogaci mogli żyć praktycznie więcej, wiecznie. Ten film nie pokazuje całkowicie abstrakcyjnej rzeczywistości, bo i podobnie dzisiaj świat wygląda. Biedni żyją inaczej, bogaci żyją inaczej. I ja tak żyłem. Mijał czas, ale pojawił się okres, w którym było mi bardzo ciężko i nie miałem pieniędzy. Ale jednak nie miałem świadomości, że jestem synem marnotrawnym. A przyznać się już do tego to w ogóle nie wchodziło w grę. Potem przyszedł z kolei czas, że Pan Bóg wyciągnął do mnie swoje ręce i uzdrowił mnie najpierw fizycznie, a potem zaczął oczyszczać moją duszę. I tak trwa to do dzisiaj. Wiele się zmieniło w moim życiu, ale jeszcze wiele przede mną. Bo taka jest współpraca z Panem Bogiem. Bo w życiu jest tak, że im bardziej zbliżamy się do światła, do Jezusa Chrystusa, tym widać coraz więcej rys drobniutkich. I taka jest droga katolika. Nie jest to łatwa droga. A tym bardziej, jeśli dzielisz się tym z innymi, jeśli mówisz o tym, co Pan Bóg zmienia w twoim życiu, a jeśli gdzieś głosisz konferencje, jeśli zakładasz vlogi, to często możesz usłyszeć: ty się nawróć najpierw, a nie zajmuj się takimi rzeczami, ty popatrz na siebie, jak ty śmiesz pouczać innych, spójrz na swoje życie. Jakie jest to trudne, żeby to przyjąć i nie jest łatwo sobie z tym radzić. Nie jestem święty i pewnie nie będę, ale chcę iść tą drogą. Pewnie w tych wypowiedziach też i jest prawda. Ale taki jest człowiek, że ma w sobie pierwiastki dobra i pierwiastki zła. Ale czy to znaczy, że mam zamknąć się w czterech ścianach i nawracać się tam i dopiero jak się nawrócę, to wyjść? A jaką mam pewność ja czy ty, gdy, gdy spotkamy tych oskarżycieli, że oni będą zadowoleni, że im dogodzimy? Oni mają swoją prawdę, ty masz swoją prawdę, a prawda jest jedna. Prawda to Jezus Chrystus, to jest sama prawda.
Czy mam nie dzielić się tym, co mnie dotyka, o czym Pan Bóg mi mówi, o tych różnych uzdrowieniach, których doświadczam? Mam być słupem betonowym? Czy też być normalnym człowiekiem, który czuje, który myśli? Mam zrezygnować z bycia świadkiem, a zostać marionetką w rękach innych? Mamy przykład z Biblii. Święty Piotr. Tak blisko był Jezusa, jednak trzy razy się go zaparł, ale uwierzył w miłosierdzie. Uwierzył, przyjął wiele łask od Pana Boga i poszedł wspaniałą drogą, głosząc Jego Ewangelię. A, a z kolei Judasz zgrzeszył, zdradził Jezusa, nie uwierzył w miłosierdzie. Jak skończył? Skończył tragicznie. Kto wie, czy inni go też nie oskarżali. I zamknął się w sobie. I zginął śmiercią tragiczną. Czy ja nie mam prawa być człowiekiem, który może popełniać błędy? Ja chcę być człowiekiem, który nie chce być marionetką. Ja chcę być człowiekiem, który nie chce iść w tłumie. Chcę być człowiekiem, który mm, cały czas pragnie powracać do domu Ojca po każdym upadku i widzieć otwarte ręce Boga Ojca. I wiedzieć, że gdy wypowiem słowa, już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem, usłyszeć słowa, chodź do mnie, moje dziecko, bo zaginąłeś, a odnalazłeś, bo byłeś umarły, a ożyłeś. Zapraszam Ciebie, kochany katoliku, abyśmy wspólnie przeszli tę historię przypowieści o synu marnotrawnym. Może zobaczysz swoją drogę, swoją historię młodszego syna, może starszego syna, ale na pewno ukochanego przez Boga Ojca nieskończoną miłością. Zapraszam Cię. Amen.